Zawiercie to miasto w województwie śląskim, położone na Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej u źródeł Warty, będące bramą wjazdową do centralnej części Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. Biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców Zawiercia oraz ilość powierzchni handlowej w mieście, można określić je jako miasto o niskim nasyceniu i dużym potencjale dla rozwoju centrów handlowych. Marcredo Center położony jest w zachodniej części Zawiercia przy planowanej obwodnicy u zbiegu ulicy Wojska Polskiego, droga nr 78 oraz powstającej obwodnicy miasta. Dużym atutem jest lokalizacja centrum przy trasie o dużym natężeniu ruchu samochodowego oraz bardzo dobrej widoczności. Marcredo Center Zawiercie będzie pierwszą galerią handlową w mieście. W obecnej chwili mieszkańcy, chcąc zrobić duże zakupy oraz mieć dostęp do szerokiej oferty modowej, zmuszeni są pokonywać minimum 30 km. Powierzchnia działki wynosi około 52 140 m2. Powierzchnia całkowita wynosi około 33 tysięcy m2. Powierzchnia handlowa wynosi około 20 tysięcy m2. Zaprojektowanych zostało około 630 miejsc parkingowych. Zakres oddziaływania to 51 880 mieszkańców Zawiercia. Mieszkańcy Zawiercia oczekują wybudowania galerii, gdzie w jednym miejscu będą mogli zrobić zakupy oraz spędzić wolny czas bez konieczności podróży do innego miasta. Odpowiedzią będzie Marcredo Center, regionalne centrum handlowe z rozpoznawalnymi na rynku silnymi najemcami strategicznymi, znanymi polskimi i zagranicznymi sieciami handlowymi oraz atrakcyjnymi sklepami lokalnych przedsiębiorców. Planowane otwarcie to czwarty kwartał 2014 roku lub pierwszy kwartał 2015.